Łapcie księżniczkę i jej brata i wsadźcie ich do klatki.
Witajcie, ja jestem Matus, a to jest kolejny odcinek z Artur i Minimki.
Lord Dargos będzie z nas zadowolony.
Pośpiesz się, Arturze!
Widzicie, teraz jesteśmy w jednym miejscu.
Sługusów jest coraz więcej! Potrzebujemy cię!
Dokładnie parę minut temu, jak odblokowaliśmy przejście, to była właśnie opcja przejścia. I się pojawiła modliszka, tak? I musieliśmy
Selenio, Artur jest tam!
po raz kolejny unikać.
Samą porę! Zaczynałam myśleć, że nam się nie uda.
I, i właśnie po tych górnych szczeblach weszliśmy i się dostałem na drugą stronę, gdzie odblokowałem właśnie przejście.
Wszyscy musimy przedostać się na drugą stronę bram.
Mam klucz! Mam klucz! Udało mi się zabrać klucz Sługusowi. Najpierw muszę otworzyć pierwszy zamek. Nie ma czasu.
Zrobię jakieś zamieszanie.
Uwaga, Betameszu! Sługus idzie prosto na ciebie! Klucz, Selenio! Masz klucz! Otwórzmy zamek!
Znowu to zrobiliśmy.
Było ich całe mnóstwo, ale nie byli wcale tacy twardzi.
Tak, to prawda. Mieliśmy do czynienia z gorszymi przypadkami.
Już prawie ukończyliśmy trzy czwarte gry.
Wstawaj, Betameszu. Potem się wyśpisz. Nie mamy czasu do stracenia.
Mi się wydaje, że gra jest krótka, ale to już prawie chyba dwudziesty odcinek, no prawie.
Starczy tego! Dobra, pchamy wszyscy razem! Stop! Przestańcie pchać!
Tak jest! Jeszcze raz! Tak jest! Droga wolna!
Więc pozornie gra jest
Dobra robota, moi drodzy!
długa.
Betamesh gets a new skill. The Rune Detector. Betamesh's compass is getting more sophisticated. Now it can detect many more runes. It will help you complete your card collection. Hold the detector button. To change detectors, let go of the button and hold it down again to use the rune detector.
To okropne! Ludzie są szaleni!
To prawda, stąd nie wygląda to zbyt pięknie.
Czy ktoś wie, co to może być?
To system irygacyjny. Przenosi wodę.
Woda? Znowu? Wszyscy utoniemy!
Przykro mi, nie wiedziałem o tym.
To znaczy, że jesteś jedną z osób, która postawiła to ochyctwo?
Cóż, tak.
No cóż, miejmy nadzieję, że twój wynalazek nie skończy w rękach M, bo wiem już, jak mógłby go wykorzystać.
Za późno.
Jestem ciekaw, co oni zrobią z moimi słomkami.
Sługusy wiedzą, że minimki nie tolerują wody i odkryli właśnie, jak doprowadzać wodę, gdzie im się tylko zamarzy. I gdzie twoim zdaniem wyślą wodę?
W kierunku naszej wioski! To okropne!
Dokąd idziesz?
Naprawić swoje błędy.
Chłopak oszalał!
Może i oszalał, ale ma rację. Słomki na pewno skończą w zakazanym mieście, tak jak my.
Co masz na myśli, Selenio?
Otwórzmy tę bramę i schowajmy się w jednej ze słomek.
Otworzyć bramę? Ale do tego trzeba kluczy. Czy znowu będziemy musieli stawić czoła sługusom?
Pewnie tak.
Raczej tak.
Idziemy.
I to są trzy klucze. Czyli pewnie pierwszy klucz będzie normalny, drugi pewnie będzie ten skrzydlaty. I trzeci będzie, będzie ten, jak on ma potwór, o. Zastanawiam się, czy wam pokazać całą tą walkę, czy jednak zrobić jakiegoś kata, żeby po prostu wam nie spoilerować na tej mapie.
Selenio, Betameszu, otwieram ostatni zamek. No dalej!
No, nasz beta został, widzę, w tyle. Mm, a właśnie z tym pyłkiem to jest dobra zagrywka. I widzicie, udało się. Tylko oczywiście musiałem wam zaspoilerować. Tak, zaspoilerowałem.
Did you hear something?
Raczej zasugerowałem.
Like what? Like what?
Nie pokazałem w końcu tych walk.
Like a battle. No, not at all. Let's get back to work.
A trudno, będziecie musieli sami zagrać i chcecie zobaczyć, jak się właśnie walczyło.
Hold on tight.
So where are these refugees of yours?
I've hidden them in a mega discreet place.
Zostań tu.
He? Dlaczego? Dokąd idziesz?
Chyba znalazłem wyjście stąd. Ale będziemy musieli wszystko jeszcze raz przejść i pewnie trochę się powspinamy. Pójdę zobaczyć, jak to wygląda i wrócę po ciebie.
Dobrze, w takim razie poczekam na ciebie, ale pośpiesz się, nie jest tu zbyt wygodnie.
Poznajecie to miejsce? Stary dobry bar właśnie u Maxa. I nie musieliście za bardzo być fanami. Po prostu po tych słomkach można poznać, tak? Czy po tych latarniach w kształcie słomek. I oczywiście tutaj mamy znowu parkour. No. dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt procent gry to jest parkour.
Bądź cicho, Arturze. Skrada się ze sługusami tam, na dole.
To przez ciebie nas złapią.
A dziesięć to są zagadki logiczne.
Cicho bądź.
Jest to bardziej jakby gra akcji niż taka przygodowa.
Hej! Moskity cięższe niż dwa gramy mają zakaz wstępu do tego baru.
Jakiś problem? Masz pan problem z naszą obecnością, ta?
Eee, nic, nic nie powiedziałem. To super. Wszystko gra, oczywiście. Pańscy ludzie mogą przychodzić i wychodzić wedle ochoty.
Dobra, nic się nie stało. Jeszcze raz zrobię to. Do trzech razy będę próbował, potem mogę zrobić kata, jak się mi nie uda.
Bądź cicho, Arturze. Skrada się ze sługusami tam, na dole.
Sza, to przez ciebie nas złapią. Cicho bądź.
No, akurat te wspinanie to jest akurat formalność. Najgorzej właśnie z tymi skokami, tak? Źle wycelujesz i już koniec. Na moje oko nie można od razu właśnie y, skoczyć, jak się na to właśnie, no, skacze, tylko trzeba po prostu, nie wiem, z dwa czy trzy obroty trzeba właśnie zrobić, żeby tak jakoś trafić. I tego momentu prawdopodobnie właśnie będą tak wyglądały dźwignie, jak ta po prawo była.
Jestem tu! Staram się otworzyć te drzwi. Chcę zobaczyć, co jest za nimi, a potem pomyślę, jak cię dostarczyć tam, na górę.
A płyty wyglądają jak oczy.
Motyla noga! Zablokowane! Musimy znaleźć inną drogę. Hej, Selenia! Beta! To wyjście jest zablokowane, ale nie przejmujcie się. Chyba znalazłem inne rozwiązanie.
Arturze, bądź ostrożny! Sługusy cię namierzą!
Betamy?
Catch them! And close that door! Lock it tight!
Czy to był Darko?
Tak, to był on.
Łapcie tego rudego! Tego z bajeranckim scyzorykiem!
Uwaga, Betomeszu!
Dobra, to ja się z wami w tym odcinku będę żegnał, gdyż ta walka trochę zajmie.
Sługus idzie prosto na ciebie!
I się zobaczymy już w momencie, jak otworzę tą bramę. Znaczy, jak już zdobędę ostatni klucz. Więc zapraszam do oceny pod filmem.
I mówię wam już z góry, tak? Takie typu gry będą co tydzień, tak? Typu właśnie Artur czy tam Dead Space. Więc spodziewajcie się kolejnego odcinka w przyszłym, przyszłym tygodniu, tak? I będziemy bliżej Necropolis. Więc cześć.